Siema, majster, gdzie jest Paweł? On na rusztowaniu, a on trzeźwy jest? Nie no, pij, wiesz, że to niebezpieczne. Czemu? Ty, a on nie powinien mieć kasku? No powinien. A gdzie ma? A nie ma? A, nie ma. No to nie powinien. Ty, chyba schodzi. Siema, majster, gdzie jest Paweł? On na rusztowaniu, a on trzeźwy jest? Nie no, pij, wiesz, że to niebezpieczne. Czemu? Ty, a on nie powinien mieć kasku? No powinien. A gdzie ma? A nie ma? A, nie ma. No to nie powinien. Ty, chyba schodzi. Siema, majster, gdzie jest Paweł? On na rusztowaniu, a on trzeźwy jest? Nie no, pij, wiesz, że to niebezpieczne. Czemu? Ty, a on nie powinien mieć kasku? No powinien. A gdzie ma? A nie ma? A, nie ma. No to nie powinien. Ty, chyba schodzi. Siema, majster, gdzie jest Paweł? On na rusztowaniu, a on trzeźwy jest? Nie no, pij, wiesz, że to niebezpieczne. Czemu? Ty, a on nie powinien mieć kasku? No powinien. A gdzie ma? A nie ma? A, nie ma. No to nie powinien. Ty, chyba schodzi.